Serdecznie witam wszystkich. Na początku tego krótkiego przemówienia chciałbym poinformować, że ten film może być nie, że tak powiem, nieprofesjonalny. Jest to mój pierwszy film, który umieszczam na fotce. W przemówieniu tym chciałem przede wszystkim powiedzieć, a w szczególności wszystkim kobietom, że jestem w tej chwili samotny, mam 17 lat. A to już chyba pora, żebym sobie w końcu kogoś znalazł. Do tej pory nie miałem szczęścia do kobiet i chciałem, że tak powiem, próbowałem już nawet szukać jakichkolwiek, że tak powiem, kobiet, ale niestety każde poszukiwanie kończyło się niepowodzeniem. Jeśli którejś z was się podobam, nie wątpię, możliwe, że którejś na pewno, to mój numer GG to ten, który za chwilkę się Państwu pojawi na ekranie. Natomiast mój nick na Skype'ie to ten pokazany na zdjęciu następnym. Jeśli chodzi o moje zainteresowania, to bardzo interesuję się szachami. Lubię grać w karty, na kurniku najczęściej gram w szachy, w karty, Scrabble, no w parę innych gier także. Lubię poznawać nowych ludzi, zawieram wszelkie znajomości, przychodzi mi to z niewielkim trudem. Najczęściej przesiaduję w wszelakich pubach, na piwku, które piję okazyjnie zazwyczaj. Za papierosami nie przepadam, jest to jedyne, czego nienawidzę. Jeżeli chodzi o ulubione potrawy, to bardzo lubię eksperymentować kulinarnie. Jestem w tej chwili uczniem klasy drugiej technikum masażu i fizjoterapii. Masuję ludzi, jest to bardzo przyjemny zawód. Jeżeli któraś potrzebuje masażu, powiedzmy relaksacyjnego, to z miłą chęcią ten masaż przeprowadzę. Oprócz tego jestem dobry w informatyce, lubię sporty ekstremalne, jazda wyczynowa na rowerze. Jestem troszeczkę pokręconym typem człowieka, no ale jakby to nie było, nasz rocznik 89 chyba cały jest taki, tak sądzę. W przyszłości postanowiłem założyć swoją stronę internetową, będzie to jako pierwsza na pewno strona jakaś rozrywkowa typu kurnik. Jako pracę będę chciał pracować w zawodzie masażysty. Jako hobby będę pracował dalej przy komputerach.
No a jak już znajdę w końcu tę swoją dziewczynę, swoją przyszłą, to zdecydowanie będę najwięcej czasu poświęcał dla niej. No, na pewno będą romantyczne spacery, kolacje przy świecach romantyczne, dużo kwiatów, bo ja lubię dawać dziewczynom kwiaty, no i dużo prezentów. Między innymi, co jeszcze oprócz tego mogę wam ofiarować, to no, co jedynie to swoją miłość, którą we mnie możecie wzbudzić. Na zakończenie tego przemówienia chciałem powiedzieć, że zależy mi bardzo na tym, żeby znaleźć swoją dziewczynę. Nie dlatego, żeby, że tak powiem, na pokaz, no ale, że tak powiem, jestem w tej chwili samotny, nie mam z kim porozmawiać. Powiem, utraciłem wszystkie kontakty ze znajomymi. No, a nie mam zamiaru ich odbudowywać. Ściągali mnie, że tak powiem, na bardzo złą drogę. No i nudzę się, że tak szczerze mówiąc powiem. Także dziewczyny, nic innego, tylko brać się w troki i pisać do mnie może. A może, a nuż coś z tego wyjdzie. Dziękuję.